Boże, ja pierdolę.
Oskar, kurwa, co ty robisz?
Gimnastykę!
Ty kurwa.
Gimnastyka buzi i języka.
Teraz pójdziesz do domu.
Zniesiesz go?
Nie, pójdzie.
No, robię zdjęcie. No ustawiaj się.
No ustawił się, nie widzisz?
Jedno.
Ręce ustawił.
No drugie. No ale no to widzisz, nie słychać tutaj flesza, no i co?
Nie rób to.
Oscarito od buta. Jest, i fałdki brzucha też były.
Nie, to są, to są nie nasze.
Tak.
Ej, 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 to są nie nasze, Oskar.
No czekaj, bo teraz ma zdjęcie robione.
A chuj mnie to interesuje, nie nasze papierosy oddaj.
Przecież nie wziął.
No już.
No nie ma w ręce.
Tu masz. Chcesz papierosa, to tu masz.
Nie.
Źle robił. Ale ściemę walnął.
A nie, nie umiałaś mu powiedzieć w chuja to nas, a nie, w chuja to my, a nie nas?
Ściemę walnął, dzisiaj ma kolej. Ściemę wali, bo dzisiaj ma kolej jest Jania.
No zdjęcia robię.
No.
Ja już nie wiem. Zrób mu kurwa, a jutro mu pokażę i powiem, zobacz kurwa jak wyglądałeś.
A co miał ci powiedzieć?
Zmóż.
No ale to się ruszaj, kurde, ej, no. W jednej pozycji.
Jak on nie ma siły.
Ja?
No ruszaj się, zdjęcia robię.
No nie jest dupskiem.
Akcja.
Ej, ale uważaj na nas, ty akcjo, ty kurwa.
Uważaj na nas.
Tylko się nie rozbieraj.
My jesteśmy pancerni.
Chodzi o
Tak, on uwielbia nago się fotografować.
Ale szybciej, Oskar.
I trochę bym się zdziwiła, jakby przed Helenką się zaczął rozbierać.
I sam się... I sam się tak fotografuje nago.
Tak. Stawia sobie kamerę, aparat i rozbiera się do naga i się fotografuje, akty robi. Także nie...
No Oskar! No robię zdjęcia, no rusz się!
No bo rozwaliłem tym, co powiedziała.
A nieprawda?
No już! No inna poza.
Masz to siatko czy nie?
To ma dobre kurwa pranie, ci powiem.
Nie, mam nie, że... Ja wiem.
Kawka cię chyba dopadła.
Ale to jest bezpieczne. O, ale mam czkawkę.
Ostatnio do mnie mówi, tak, bo ja do niego mówię, nie, Spadnie, daj.
Ciebie nago nie chce fotografować?
Nie, daj.
Nie, gorzej nie chcę.
No zresztą ja bym go chyba zabiła, jakby spróbowała.
Krzysiu, a ja na ciebie prezent będę miał.